Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. To jest zdjęcie z naszego takiego miejsca, gdzie są takie kanały energetyczne, które czasami się otwierają, czasami się przymykają. W każdym razie miejsce, w którym absolutnie można się zharmonizować, można dostać ten ładunek właściwy dla duszo-człowieczych istot. Bowiem oczywiście harmonia, balans to są klucze tak naprawdę, jeśli w środy, czy mówiąc o wolności zdrowotnościowej, o detoksie psychofizycznym, wspominam o wielu, wielu wspaniałościach, które są na tej planecie, ciągle dostępne, ciągle możemy z nich korzystać i tych wielu wspaniałych różnych i naturoterapeutów, i zielarzy, prawda, każdy z nich dodaje jakąś, może dodać przynajmniej, to kwestia, czy ty zaaplikujesz i czy to jest ten moment, w którym akurat to jest dla ciebie, czy to są twoje wibracje, czy może okazać się, że wibracje osoby, które przekazują pewną wiedzę, są niższe niż w tej chwili ty już urosłeś gdzieś tam, prawda, wchodzisz w te wyższe rejestry i to, to się czuje po prostu i wtedy normalną rzeczą, że idziesz szukając, a przede wszystkim spoglądając w lustro, bo tam jest twój guru, tam jesteś ty, bo przecież jesteś na wzór i podobieństwo. Cokolwiek to dla ciebie znaczy, mam nadzieję, że w sensie wybitnie dodatnim w tej wartości dodanej. Pamiętasz takie pojęcie, które często jest używane w tak zwanych świętych księgach? Ja nie do końca rozumiem, dlaczego one są święte, ale jest tam sporo przekazów historycznych, trochę przekombinowanych, no ale można się tam wiele fajnych rzeczy do, doczytać. Między innymi takie zdanie, a słowo ciałem się stało. Zdecydowanie jest to, <clears throat> jest to rzecz, z której warto sobie zdać sprawę, bowiem jeśli zerkniesz na, powiedzmy sobie, w tej chwili jest taki okres, w którym pojawiły się zdjęcia, takie potężne billboardy, potężne zdjęcia uśmiechniętych, prawda, ludzi, którzy mówią, obiecuję tobie, że będę obiecywał i tych obietnic oczywiście w ramach tego, że jestem związany z systemem, z uzurpacją za swoje korzyści, przywileje i tak dalej, nie zrealizuję, ale oczywiście pamiętaj, że jeśli tobie obiecuję, że tobie coś dam, to na pewno tylko i wyłącznie dlatego, że wcześniej tobie zabiorę, po cichutko, potem głośno będę rozdawał. No jest taka bardzo prosta metoda w socjologii, którą dawno, dawno, dawno temu uzurpatorzy, jakkolwiek byśmy ich nazywali, królowie, władcy, premierzy, prezydenci i tak dalej, stosują. Zresztą to jest tekst z, w jednym nawet z filmów, Andrzej Grabowski tam gra rolę, świetny aktor zresztą, Nie tylko z pozycji Kiepskiego, zresztą film Kiepski pokazuje naprawdę wiele wartości, które są przemycane, a nie pokazuje tylko idiotyzm, o czym zresztą swoją drogą. Ale wracając do tych, którzy w tej chwili no, wybitnie obiecują, no więc obiecują i, i to zawsze tak wygląda, że po cichu, dawniej to, czy to rzymskie cesarstwo, czy wcześniejsze, różne, różnego tego typu, zanim zostało to wszystko jakby spauperyzowane, zepsute w dużym stopniu, bo nie wszystko, nie wszystkie cywilizacje od początku tutaj od razu były B, prawda? Potem się dorywali różni, różni chętni na władzę, bo ja tutaj, moja mądrość i, i mojsza jest taka najbardziej mojsza i ty musisz realizować mojszą, bo twojsza jest wybitnie nie mojsza, w związku z tym twojszej nie realizuje, tylko musisz moją, mojszą realizować. A słowo ciałem się stało i obraz, obrazy również w sposób znakomity działają, te symbole, symbolika, jest sporo nagrań również u Elżbiety i Szymona Spolankiewiczów. Warto, warto zajrzeć, warto zobaczyć, poczynając oczywiście od kodów uzdrawiania, które nie są naszym materiałem, ale są umieszczone u nas, mają kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, a dlatego, że ludzie szukają pewnych rozwiązań i to jest okej. Akurat kody uzdrawiania tutaj w sposób znakomity się sprawdzają, pod warunkiem, że zaczniesz je stosować i, i dasz sobie troszkę czasu i systematyczności. Generalnie ty jesteś też kodami uzdrawiania, ty jesteś też kodem uzdrawiania, jesteś też tym, jak jak wspomniałem wcześniej, takim guru dla siebie samego, bo jeśli kogokolwiek czynisz guru, wiesz co, no to, że tak się wyrażę, idziesz po równi pochyłej i prędzej czy później, nawet jeśli ten guru jest okej, którego wybrałeś, i wiesz, ten guru to, to może być nawet twój, to może być pisarz, to może być lekarz, to może być <laughs> nawet Szymon Spolankiewicz, bo w którymś momencie zauważyłem, że niektórzy ze mnie robią guru i musiałem prostować pewne rzeczy. Nie, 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 ze mnie nie rób guru. Jeśli odpowiadam tobie przez jakiś czas, słuchaj, korzystaj z naszych warsztatów absolutnie. W końcu V I P Śniadanie z Akademią Wiem, nie bez powodu się pojawiło, te nasze wszystkie warsztaty z firewalkingiem i tak dalej, ale to są rzeczy, które są z naszych doświadczeń, pomagamy, podpieramy się wiedzą, doświadczeniami, które dotarły poprzez wiedzę, informacje, energię, materię, która w konsekwencji daje pewnego rodzaju mądrość, ale to jest nasza mądrość, ty dążysz do swojej mądrości, ale w każdym razie wracając do tego, że słowo ciałem się stało, pamiętaj, że te symbole, symbolikę, a symbolika, które w tej chwili pojawiały się również, i te obiecanki, cacanki, prawda, a idiocie radość powodują, że no powiedzmy stado łyka, prawda, stado łyka pewne rzeczy. I powtórzę jeszcze raz, gdyby, gdyby rzetelność, ja tu nie chcę w politykę wchodzić, w każdym razie może tak, Symbole, symboliki są praktycznie na każdym rozdrożu drogi, które tyczą na przykład gościa, który jest ukrzyżowany i tam jest przy, przybity do, do takich, takiego krzyżyka, prawda? Krzyż ma kolosalne znaczenie. Ja nie do końca jakby rozumiałem, rozum, no, czy teraz rozumiem może bardziej, ale nie do końca akceptowałem już od dziecka właśnie tę, tą symbolikę, no ale no ona ma jakieś tam znaczenie, coś ma spowodować. Musiałem w dużym stopniu też się oswoić z tym, że gdziekolwiek jadę, pokazują mi martwe ciało, które podobno za mnie umarło. Ja mówię, ja nie potrzebuję, żeby ktoś za mnie umierał, bo w końcu jest tu na wzór i podobieństwo, prawda? No ale nie ruszając religii, polityki, nie da się czasami prześliznąć, nie ruszając tego typu rzeczy. Jezu, ufam Tobie, akurat to jest to, co mi odpowiada, ale wracając do symboli, symbolika słowa ciałem się stało. Otóż moja sugestia jest taka, żebyś zwrócił uwagę na to, że jeśli ja tutaj używam, używam pojęcia, że to nasze centrum takie, znaczy może nie centrum, bo naszym centrum mocy jest to miejsce, w którym jesteśmy, to nasze refugium, prawda? Ale tutaj chciałbym zaznaczyć, że każde cudowne miejsce może być zepsute. Pamiętam kiedyś zajechałem do Lichenia, tego, który w tej chwili jest tam, tam prawda, bogactwem ociekający, potężny, potężny budynek. No, będąc tam w tym potężnym budynku, nie ukrywam, <laughs> że szukałem trochę świętości i tak więcej znalazłem takiego bałwochwalstwa, takiego cielca złotego. No ale okej, no każdy ma tutaj swój wybór, a to są moje odczucia, proszę tego nie, nie brać do siebie. Mam do tego pełne prawo. Masz również prawo do tego, abyś stwierdził, że coś ten Spolankiewicz tutaj gada nie do końca, co jest spójne z tobą i to też jest okej, prawda? Otóż <clears throat> no właśnie. Aha, no byłem tam w którymś, a już wiem, o czym mówię. I jest tam takie źródełko, w którym się brało tą wodę, przywoziło, no bo niby woda święta. Mówię niby, bo, bo zauważyłem, że tą wodę ludzie psują, bo nawet jak ona ma cudowne wartości fizyko, fizyko jakieś energetyczne na przykład, nadane przez, nazwijmy to, siły te zwierzchnie z wyższych wibracji, przyjmijmy ten wariant, to zobaczyłem, że ludzie jak psują tę, tę wodę ściekającą, tam płynącą, otóż zamiast cierpliwie ustawić się w kolejce, bo była kolejka, to było dużo złości, dużo nienawiści, bo ja, moja, ja, ja, mi się należy najpierw, że, bo mój autobus odjeżdża, ja tutaj potrzebuję, w związku z tym proszę mi udostępnić miejsca i tak dalej i tak dalej, a ja już mam sześćdziesiąt lat, ty gówniarzu dwadzieścia masz lat, w związku z tym mi się należy bardziej ta woda tutaj i tak dalej i tak dalej. Właśnie to pamiętam i to jest takie niefajne, prawda? Z drugiej strony byliśmy onegdaj z małżonką gdzieś u podnóża Ślęży <clears throat> i tam jest też takie źródełko, do którego no, ludzie przyjeżdżają i tam tonami, z pojemnikami przyjeżdżają po wodę, bo ona ma fajne właściwości zdrowotnościowe i faktycznie ma, ale tam było ciekawostka takie, ono nie było uznane za bardzo za święte, ale nie było jakby z, no, skomercjalizowane, na tyle jak te wcześniejsze, o którym wspominałem, że tam ludzie przyjeżdżali i ustawiali się, powiedzmy, w pozycji takiego wyczekiwania, okej, przyjdzie moja kolejka, to potem ja napełnię, w takim wyciszeniu, w takiej harmonii. I to jest to, to, to są moje akurat odczucia. Otóż dlaczego o tym mówię? Bo pamiętaj, że czynić w życiu rzeczy, czy podchodzić do wielu spraw w swoim życiu należy w taki, jak często to takie moje pojęcie, które jakby na bazie wiedzy księdza Klimuszko, tego jasnowidza, tego fantastycznego zielarza, który bardziej podchodził, to są moje słowa oczywiście, które ja może nie wkładam w jego usta, bo to są jakby moje słowa gdzieś tam, może je gdzieś usłyszałem, nie wiem. Jeśli bierzesz, masz trzydzieści ziół na półce, to wiesz co, bierzesz z reguły te, co, które się do ciebie na dzisiaj uśmiechają. Kiedy rano wstajesz, zakładasz bieliznę, wiesz co, to zanim ją założysz, zakładasz tę, którą, która się do ciebie uśmiecha i dzisiaj zakładasz majtki czerwone, bo coś ci podpowiedział, nawet o tym nie wiesz, bierzesz czerwone, zielone, prawda? Podobnie jak dzisiaj, wczoraj przygotowałem sobie koszulę, żeby wyprasować na dzisiaj i raptem <clears throat> idę do łazienki, tam golenie, prawda, ząbki i tak dalej i tak dalej, masaż twarzyczki, o i tego typu rzeczy. No i potem idę, ale biorę zupełnie, idę do szafy, wyjmuję koszulę zupełnie inną i, i nie tą, co wczoraj, w kolorze podobnym, ale nie tą, prawda? Coś mówi, dzisiaj bierzesz tą, to, to od razu zaprowadziło mnie z kilkudziesięciu koszul, które mam z długim, krótkim rękawem, <clears throat> właśnie, <clears throat> przepraszam bardzo, właśnie, właśnie tę. Ona się uśmiechnęła, ona, organizm powiedział, ta istota, dusza człowieka powiedziała, dzisiaj właśnie ta koszula, te kolory ewidentnie są do ciebie wskazane. Oczywiście pamiętaj, że słowa czynią różnicę i zważaj na swoje słowa. Ja zdecydowanie wybitnie bardziej za ojcem też. Mama czasami raz na trzy lata zaklnęła, rzadko, bo rzadko cholerą rzuciła. Ojciec generalnie nie, nie przeklinał i nawet pamiętam, <laughs> to czasami cytuję to, ale pojechaliśmy kiedyś babci drewno w lesie załatwiać i rozmawiamy z drwalami, którzy oczywiście gdyby wyciąć przekleństwa, to oni nic nie mówili, oni milczeli, a papierosy w zębach, prawda, śniade twarze takie, wiecie, bo to na słońcu takie, takie twarze przez wiatr i słońce tutaj już takie styrane troszkę, ale w oczach radość taka jakaś i ojciec chciał zacząć mówić językiem tychże drwali, czyli próbował przeklinać i w którymś momencie drwale spojrzeli i, i Józiu, a tobie co? Po prostu to tak nie pasowało do niego, do taty, że coś niesamowitego. Ja kiedyś coś takiego, pamiętam, zastosowałem Acz nie ukrywam, że mam takiego gościa, którego lubię czasami posłuchać, takie fajne rozkminy ma, po drugie ma fajną polszczyznę, lubię kogoś, kto, kto ma dobrą polszczyznę też, dobrą dykcję też przy okazji. I on czasami w tych swoich rozkminach taki lekki wnerw ma i czasami przeklnie. I akurat w jego przypadku jest to takie <laughs> upiększenie, może to nie jest dobre słowo, ale w każdym razie budzi to we mnie absolutny śmiech, taki wyluzowujący. Mówię, ależ tutaj chłopa wzięło, prawda? No i to jest właśnie jedna z niewielu postaci. Czasami niektóre kawały wymagają wzmocnienia, a czy znakomitej większości jest to przez przesada. Czasami takie jest tak zwane stand-upy próbowałem oglądać i niestety nie da się. To jest rzecz, która wybitnie mi nie odpowiada. Nie wyobrażam sobie, owszem, pana Cejrowskiego, Wojtka Cejrowskiego stand-upy bez przekleństw, z dozą humoru, wysoką energetyką i tym połączeniem z ziemią, bo on najczęściej na boso występuje. To są dwa różne światy, te, które próbowałem gdzieś tam kiedyś poglądać z tą toną przekleństw, niestety kompletnie do mnie nie trafiają, wręcz powodują, że mam niechęć do istot, które tam występują w tym, w tym rzecz, znaczy niechęć, może źle słowo, niechęć do przekleństw i mam prawo odrzucić to, że tam takie tego typu rzeczy się dzieją, więc słowa czynią różnicę. Zwracaj uwagę, zwróć uwagę na swoje słowa, bo generalnie cokolwiek przyjmujesz dobroczynnego w postaci jedzenia na przykład, o czym wspominam również co środę na tej mądrości, wolności zdrowotnościowej, prawda, tym detoksie psychofizycznym, to więc zdecydowanie <clears throat> harmonia absolutnie, balans jest kluczem, ale ten balans nieuzyskany wcześniej wewnętrznie, to ten rezonans ewidentnie powodują, że najcudowniejsze rzeczy możesz wprowadzać do swojego organizmu, no i, że tak się wyrażę, cztery litery zimne. Ja wiem, że powinienem użyć innego słowa, bardziej dosadnego w tych czterech literach, no ale pewnie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Zatem słowa czynią różnicę. Zwracaj uwagę na słowa, znaczy nie wchodź w sztuczność pewnego rodzaju. Dla mnie też jest dużym dylematem, kiedy ktoś z rodziny na przykład, wiem, że jest notorycznie oklęty, im też muszę się oswoić z tym, bo zwracanie uwagi powoduje skutek odwrotny. Mówię, nie bluzgaj, nie klij, prawda? No więc powoduje skutek odwrotny, więc też musiałem jakby wykorzystać to, tą wiedzę, informację, energię, materię w ramach Akademii Wiem, prawda, takiej niezwracania uwagi, odpuścić sobie i raptem się okazuje, że ktoś przestaje albo dużo mniej rzuca tych niewłaściwych słów, więc słowa czynią różnicę, one są bardzo, no oczywiście słowa, które w zasadzie powinny być ubrane, powinny, oczywiście każdy sam zdecyduje, powinny bardziej być ubrane w ten, ten taki zaczątek, taki zakwas, taki, który zawiera w sobie te dobre wibracje, takie wyższe wibracje, bo nawet dobre słowo, <clears throat> które jest no, dobrym słowem w sensie ogólnie przyjętym, kiedy je wypowiadasz, ale masz, powiedzmy sobie, siedzisz w pozycji przygarbionej, zwiniętej, jesteś w stanie takiego letargu, takiego dołu jakiegoś i tak dalej, letarg niekoniecznie musi być w dole, prawda, skulony jesteś jakiś taki, bo sposób siedzenia, czy schodzę, idziesz tak jak, jak takie zwłoki, prawda, już właściwie nie chce ci się żyć, no wstałeś, no dobra, no muszę iść do pracy, no, no dobra, no zjem jakieś śniadanie, ale znowu jest niesmaczne, no znowu zobaczę swoich kolegów w pracy, bla, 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 bla. I, i powiesz, no ale ja ich jednak, no przecież ja ich naprawdę kocham, no ale ta teściowa, a, a ta żona to znowu tutaj marudzi, prawda, znowu nie chciała się przytulać, o Boże święty, no ale ja ją kocham. Wiesz co, mm, przepraszam za ten teatrzyk tutaj, który odwaliłem, słowno-muzyczny, ale chciałem oddać sedno sprawy. No i oczywiście istotą też również jest to, co mówiłem przed chwileczką, kiedy ktoś się zjawia i te słowa czynią różnicę, prawda? Słowo ciałem się stało i w którymś momencie ktoś jest oklęty albo używa właśnie takich niewłaściwych słów, to wiesz co, dla mnie takim istotną rzeczą było właśnie wejść w te wyższe wibracje i odpuścić sobie, nie zauważać, być w tym oku cyklonu, moim słowno-muzycznym, tak to nazwę, bo przecież ludzie, istota dusza człowieka jest instrumentem muzycznym, wibruje, rezonuje, synchronizuje i tam również to prawo wypełnienia ma kolosalne znaczenie. Zatem zwracam uwagę na słowa, jakie wypowiadam, kiedy wypowiadam <clears throat> i cokolwiek czynię, staram się absolutnie pokochać to, co robię, a jeśli nie kocham, no to przyjmuję. O, zresztą tak jak w tej chwili, przez moment jak opowiadałem, robię nie, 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 to ja się skuliłem, słuchajcie, jak ta postać, którą opisywałem, w momencie, kiedy pokochanie tego, co robisz i mówię o tym, że warto zwrócić uwagę na sposób siedzenia, na sposób chodzenia oczywiście, to te wszystkie rzeczy mają kolosalne znaczenia. Mało tego, te słowa nabierają zupełnie innego wymiaru. I teraz zmierzamy absolutnie do tego, aby iść w kierunku balansu, aby iść w kierunku harmonii. Pokażę tutaj nasz baner, który tutaj mamy do dyspozycji, jeśli chodzi o BioGabinet Terapii Naturalnych WIEM, czyli też wiedza, informacja, energia materii. Już go tutaj namierzam. I chciałbym Tobie zwrócić uwagę na pewne, pewne bardzo proste rzeczy, które tutaj są.
Otóż zwróć uwagę, że na przykład jeśli zerkasz na naturoterapię, prawda, to też jest zbalansowane, naturo i terapię. Jeśli terapie to naturalne, prawda, jeśli biomasaż to związany ściśle tutaj z polarity, konchowanie uszu, to są wszystko oczyszczanie biopola, wszystko się wiąże z harmonią, wiąże się z przepływem polarity, czyli polaryzacja, czyli harmonia, czyli wejście w świat, powiedzmy dźwiękoterapię to jest też i pójście w kierunku dźwiękoterapię w sensie oczywiście takim, którym no powiedzmy jeśli jedzie motocykl, który ma tam jeszcze rurę tak przewierconą, żeby jeszcze głośniej jeździć, to już nie jest dźwiękoterapia, to jest jeden z największych, powiedzmy sobie, jedna z największych trucizn na tej planecie, to mówię za książką Misja o człowieku, który został, był na planecie pewnej i akurat wielu uznaje, że jest to prawdziwe, ja też to odbieram, że tak faktycznie było. Zwróć uwagę, balansowanie żywienia, ale sprowadza się do tego, że oczywiście ten detoks psychofizyczny, ale to balansowanie żywienia ma sens wtedy, kiedy ty się balansujesz energetycznie, kiedy ty zaczynasz, wiesz co, rozumieć, że uzdrawianie ciała to jest z pozycji i fizycznej, energetycznej, egzystencjalnej również. Egzystencja ma kolosalne znaczenie <clears throat> struktur przestrzennych, tak, przecież wokół ciebie jest kolosalna przestrzeń, te wszystkie rzeczy absolutnie się wiążą stricte właśnie z balansem, human design, to jest jakby mocowanie ciebie i wyłuskiwanie pewnych balansów, pewnych rzeczy, które łatwiej się rozumieją z pozycji między innymi tutaj daty twoich urodzin, godziny urodzin, ale nie stricte, tylko i wyłącznie traktując to jako, jako powiedzmy sobie astrologia. Pozwolę sobie tutaj w takim układzie jeszcze na chwilkę w tym kolorowym tle, jak widzisz na załączonym obrazku, po prostu lubię te kolory. Oczywiście przygotowujemy tutaj pokój nagrań specjalny dla nas. Mamy również propozycję, aby skorzystać z takiego bardziej profi tutaj i ktoś z kamerami i tak dalej. Chciałby, żebyśmy tutaj coś uruchomili, coś w zasadzie w stylu Wiedźmin, nie Wiedźmin, ale porozmawiać warto. Zatem korzystając z mojej ściągi przypomnę, słowo ciałem się stało i co się tobie, do ciebie uśmiecha, to czyń, pamiętając, że słowa czynią absolutną różnicę. Mam nadzieję, że w miarę jest zrozumiałe to, co, to, co mówiłem. Mówię o, o wibracji słowa, bo przecież słowa to jest efekt pewnych wibracji, pewnego rezonansu, który łapiemy wspólnie albo też nie łapiemy, potem się synchronizujemy w jakiś tam sposób, prawda? Potem pamiętaj o tym, że kiedy się oczyszczasz, kiedy robisz ten detoks psychofizyczny w nawiązaniu do środy, do tego, do tej mądrości, wolności zdrowotnościowej, Kiedy oczyszczasz się, kiedy korzystasz z wodospadu, prawda, kiedy patrzysz świeczuszkę, oczyszczasz się i tak dalej i tak dalej, no to efekt jest tego taki, że w którymś momencie, czy kąpiesz się w czarnym żebrze, prawda, następuje proces oczyszczenia, ale również oczyszczenie powoduje, że miejsca, które były, były wypełnione nieczystościami energetycznymi, jakimś szlamem energetycznym w tobie, to następuje swego rodzaju, wypeł-, na, na, należy pamiętać o prawie wypełnienia, czyli wypełnić to czymś fajnym i słowa, jeśli natu-, naturalnie używasz słów, które mają znaczenie pejoratywne, mają niskie wibracje, trzeba je zastąpić czymś, aby ten sprawa rezonansu, synchronizacji, w konsekwencji wypełnienia zadziałały dla ciebie w sposób ewidentnie pozytywny. Pamiętając sposób, jak mówiłem o tym, <clears throat> ale minę zrobiłem, to absolutnie byłem właśnie w takiej pozycji. Potem, kiedy zacząłem mówić o, o tym, że sposób siedzenia, sposób chodzenia mają kolosalne znaczenia i często podaję ten przykład, kiedy jedziesz samochodzikiem, weź zrób się tak i spróbuj zaobserwować, co się dzieje w twojej głowie. Tam jakby się taka gąbka w głowie, jakby mózg zaczął się lasować, jakby przestało, mózg zaczął pracować, bez, przestał komunikować z umysłem, prawda? W momencie, kiedy tylko się wyprostujesz, prawda, to co mówią kierowcy, ręce wyprostowane, <clears throat> prawda, tutaj kręgosłup w miarę stabilnie, zupełnie inaczej się to układa, układa w głowie. Zwróć uwagę, to jest świetna podpowiedź na to, żebyś wiedział, na jakim etapie jesteś, ale również przeprowadzić sobie to doświadczenie. No i pamiętać, pamiętając o tym, że pokochać to, co czynisz. Otóż <clears throat> jeśli mówię o samochodzie, pamiętaj, że auto to jest też człowiek, że ten kubek to jest też żywa istota, który pozwala sobie, że korzystam z niego. Ktoś fantastycznie wpadł na pomysł i nieważne, że to w jakiejś tam mniej czy bardziej lubianej sieci stacji benzynowych ten kubeczek kupiliśmy, po prostu jest na szczęście, to ja mu nadaję wibracje, to ja mu nadaję wartości i szczęście jest prawdziwe tylko wtedy, gdy masz je z kim dzielić, pamiętając, że mm, słowo dzielić może tutaj jest takie, w którym masz okazję z kimś przebywać, tworzyć jednie. O, bo przecież jesteśmy jednią, nie tylko jednością. No i cóż, kiedy zerkasz na te symbole, symboliki, na tych, co to obiecują, że będą obiecywać, że oczywiście po cichu zabiorą po to, żeby tobie głośno dać. Kiedy uruchomisz te procesy wejścia w oko cyklonu, kiedy uruchomisz te procesy zrozumienia, że a słowo ciałem się stało, które jest konsekwencją myśli, bo przecież słowa są efektem myśli, nawyków, emocji, tegoż wszystkiego, co przez lata zbieraliśmy, ale wbrew pozorom, jeśli dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat, siedemdziesiąt zbierałeś pewne nawyki, doświadczenia, pewne myśli się kotłują gdzieś, Wcale nie musisz tyle samo odkręcać tego. Naprawdę to nie jest aż tak drastycznie dużo. Mówi się oczywiście o tej technice dwudziestu jeden dni, przyjmuje się technikę trzydziestu dni. My, jeśli chodzi o balans, przyjmujemy taki wariant, szczególnie w balansowaniu żywienia, który ściśle się wiąże z harmonią, z komunikacją między umysłem a sercem, sercem a umysłem, że jest to proces, małymi kroczkami, prawda? Ten organizm, ta psychika, ta energetyka musi poukładać te puzelki troszkę. Zbalansowany styl życia przyjmujemy ośmiomiesięczny, kiedy po czterech miesiącach, oprócz tego, że wymieniamy komóreczki, odbudowujemy mikrobiom, który ma kolosalne znaczenie w tej naszej energetyce. Podkreślam, my jesteśmy dużym, fantastycznym, cudownym instrumentem muzycznym. Przecież ta błona komórkowa to jest nie tylko coś, co przez to przechodzi, coś tam świństwa wychodzą, aby układ limfatyczny sobie z tym poradził, prawda? Pamiętaj, trzy czwarte naszych płynów w organizmie to jest układ limfatyczny, to jest limfa, a jedna czwarta to jest krew. Dlatego, że jeśli badamy my, to już nawiązuję troszkę do wolności zdrowotnościowej, jeśli badamy metodą suchej kropli krwi tą krew, powiedzmy włośniczkową, to nie badamy krwi włośniczkowej, my badamy ją z pozycji komórki, komórek macierzystych i tak dalej i tak dalej. Oczywiście o komórkach macierzystych w tej chwili wszyscy mówią, trąbią, a najlepszą metodą jest to, kiedy ty sam sobie je uruchomisz, bo masz te zapisy energetyczne tego zdrowego, fajnego organizmu. Podkreślam, harmonia, balans od czterech do ośmiu miesięcy, a już po dwudziestu jeden dniach zaczyna się coś dziać. <laughs> Powiem tobie więcej. Po, kiedy odsłuchasz na detoksie psychofizycznym części siódmej, kiedy ja podpowiadam, jak w ciągu dziesięciu dni tam ustawić, samemu zdiagnozować, w jakim kierunku idziesz, na ile się, powiedzmy, jesteś na formie, pewnej formie samobójstwa jakiegoś tam, idziesz po równi pochyłej, kiedy ty sam zdiagnozujesz i jedzonko zdiagnozujesz, na ile diagnozy doktorów, powiedzmy sobie, są słusznymi, czy, czy, czy twoje diagnozy w perspektywie, te tabletki, które gdzieś zażywasz i tak dalej. Otwierają się oczy na wiele rzeczy już po dziesięciu dniach, <laughs> mało tego, po czterech, pięciu dniach, a potem, kiedy po dwudziestu jeden dniach zaczynasz wprowadzać pewne zmiany, myśl słowno-muzyczne, nazwę to tak, potem po trzydziestu dniach, a potem wiesz co, potem idziesz w kierunku tego, aby w konsekwencji przez kolejne cztery czy osiem miesięcy uzyskać stan prawie homeostazy. Dlaczego mówię jest prawie? Dlatego, że uzyskanie stu procent jest trudne. Większość ludzi żyje na poziomie dwudziestu do trzydziestu procent stanu homeostazy możliwej. My z pełną odpowiedzialnością mówimy spokojnie, do siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent jesteśmy w stanie podpowiedzieć, jak się doprowadzić, a ty zadasz pytanie, dlaczego nie sto? Dlatego, że nie mamy wpływu na pewne rzeczy typu, powiedzmy sobie, Promieniowanie pięć G, sześć G, siedem G, bo już i takie są, ilość dwutlenku węgla w powietrzu i tak dalej, ale ten stan wprowadzenia tego siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent daje prawie w stosunku do tego, co jest teraz, daje tak kolosalne efekty, że przychodzą do nas osiemdziesięcio-dziewięćdziesięciolatkowie, które, jak mówimy, jeśli chodzi o mężczyzn, spokojnie mogliby jeszcze budować nowe ciała, zapładniać niewiasty, a podejrzewam, że i kobiety w tym wieku, co prawda tutaj nie, nie, nie wyobrażam sobie dziewięćdziesięciolatki, która rodzi, ale wiemy, że sześćdziesięcio-siedemdziesięciolatki też rodzą. Nie namawiam absolutnie, ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest to możliwe. Nasz organizm jest przygotowany na sto czterdzieści sto pięćdziesiąt lat, na teraz dlatego, że ktoś tam w tej genetyce pokombinował, ale wiemy przecież nawet w tych tak zwanych świętych księgach mówi się o tych, którzy żyli dziewięćset i, i więcej lat, a są również dokumenty, są zapisy różnego typu, które dokładnie też o tym mówią, że taka długość życia jest możliwa, ale skupmy się na tych powiedzmy stu iluś latach, że jest to możliwe, tak jak tutaj te niebieskie światełko, o tam, o tam widzisz, to wiesz co, <clears throat> są te niebieskie strefy, poczynając od powiedzmy nawet takiej niebieskiej strefy w rejonie Francji, nie tak daleko przecież tutaj od nas w Europie, gdzie ludziska żyją sto i więcej lat, prawda, w całkiem sympatycznym stanie homeostazy na umyśle i na ciele. To jest ciekawostka, ale tych miejsc niebieskich stref jest dużo. Nasza zaprzyjaźniona joginka, też bioenergoterapeutka, z którą też wspólnie czasami warsztaty robimy, to ewidentnie jo, jo, joginka w sensie joga, szczególnie dla kobiet prowadzi. Co prawda ja jestem zwolennikiem, żeby prowadzić dla kobiet, prowadzić dla mężczyzn, ale żeby to nie było w oddzieleniu, żeby, tylko żeby to było we współtworzeniu, współgraniu, dlatego że jednym jesteśmy, jednią jesteśmy, jesteśmy emanacją, czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś dziecką, dzieckiem, czy jesteś już bardzo, bardzo dojrzałym dzieckiem, kilkudziesięcioletnim, wiesz co, jednym jesteśmy. Baw się dobrze i pamiętaj, bądź szczęśliwy. Co tutaj jest? Aha, na szczęście. Twoje zdrowie.